Poniedziałek, ostatni dzień stycznia, więc czas na kolejne informacje ze świata kryptowalut, między innymi z Rosji, z Ameryki. Opowiemy o zalotach wielkich tego świata z rynkiem kryptowalut, sprawdzimy analizę on-chain oraz sprawdzimy również, co ciekawego dzieje się na naszym polskim rynku. Witam Cię na kanale Crypto Podróże w kolejnym Crypto News, w którym przedstawię Ci najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. Jeżeli jesteś osobą nową na rynku kryptowalut, to jest to idealny kanał dla Ciebie, ponieważ w sposób łatwy, prosty i przyjemny pokazuje, jak poruszać się po tym rynku. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zachęcam Cię do kliknięcia subskrypcji właśnie teraz, aby nie opuścić kolejnych nagrań w przyszłości. I z tego miejsca przypominam, pamiętaj, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym, ok? Więc jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw proszę łapkę w górę i zaczynamy. Nowy tydzień zaczynamy na czerwono od spadków, co widać zresztą na załączonym obrazku. Jeżeli chodzi o dominację Bitcoina, wynosi ona czterdzieści dwa przecinek trzydzieści jeden procent. Jeżeli chodzi o market cap, czyli tak zwaną kapitalizację rynkową, w porównaniu do ubiegłego tygodnia mamy tutaj wzrost kapitału o trochę ponad sto pięćdziesiąt miliardów, ale jak widzicie, jest to tylko małe odreagowanie w porównaniu do wartości, jakie mieliśmy jeszcze kilka, kilkanaście dni temu. Zobaczcie, dwudziestego stycznia było tutaj ponad dwa biliony, w połowie grudnia mieliśmy prawie dwa i pół biliona, a A T H na poziomie prawie trzech bilionów dolarów, a więc wyraźnie widzimy tendencję spadkową, jeżeli chodzi o kapitalizację rynkową. A ten nastrój na rynku potwierdza nam Fear and Greed Index. Zobaczcie, mamy tutaj poziom dwadzieścia, czyli ekstremalny strach i mimo tego, że sytuacja wygląda lepiej w porównaniu do ubiegłego tygodnia, to tak naprawdę nie ma powodów do optymizmu. Jeżeli chodzi o wykres Bitcoin do U S D T, widzimy wyraźnie, że na rynku nie ma za dużo mocy, aby tą cenę wywindować do góry. Ja wciąż uważam, że spadniemy w okolice trzydziestu tysięcy dolarów, czy tak będzie, gwarancji nie ma, ale warto być na to przygotowanym, jeżeli myślimy o zakupie Bitcoina, jeżeli myślimy o jakichś pozycjach długich, to właśnie okolice trzydziestu tysięcy, tylko przejdę na interwał dzienny i Wam to pokażę. Ten obszar może być dobrym miejscem na zakup Bitcoina. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, ale wyraźnie widać, że jesteśmy już od dłuższego czasu w tym tunelu spadkowym i biorąc pod uwagę to, że dzisiaj jest ostatni dzień miesiąca, to przed nami raczej kolejne spadki, bo w tym momencie mamy tutaj za dużo oporów, które Bitcoin musiałby przebić, a z tym wolumenem będzie o to naprawdę ciężko. Ale obserwujemy, nie poddajemy się, zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Jeżeli chodzi o pierwszą dziesiątkę rynku kryptowalut, to większość z nich zanotowało wzrosty, za wyjątkiem Terra Luna, spadek o prawie dwadzieścia pięć procent, a wszystko to jest związane z problemem, jaki został zauważony w przypadku tego projektu. Możemy sobie zwrócić uwagę, jaki mamy spadek od A T H na tym projekcie. W tym momencie jest to pięćdziesiąt pięć procent, powiecie, większość kryptowalut krwawi.
I na pewno macie trochę racji, jednak warto przyjrzeć się sytuacji, jaka teraz panuje, jeżeli chodzi o ten projekt, o stablecoin stworzony na tym projekcie, czyli U S T, bo w tym momencie, nie wiem czy zauważyliście, ale na rynku polskim, chyba już nie tylko polskim, pojawiły się dwa obozy, które z jednej strony wspierają tą kryptowalutę, bronią tej kryptowaluty, a z drugiej strony obóz, który stara się wytykać błędy, pokazywać nieprawidłowości, zwłaszcza jeżeli chodzi o stablecoin U S T stworzony właśnie na tym blockchainie. Mi osobiście ciężko wypowiedzieć się na ten temat, nie wiem, który z obozów ma rację, ale jeżeli jesteście inwestorami właśnie w tą kryptowalutę, no to na pewno warto interesować się tematem, sprawdzić, co mają do powiedzenia jedni, którzy bronią tą kryptowalutę, jak i posłuchać, co mają do powiedzenia ci, którzy wskazują błędy, nieprawidłowości właśnie w tym blockchainie. Dajcie mi znać w komentarzach, czy znacie problemy Terra Luna, a jeżeli tak, to czy jesteście w obozie, który raczej wspiera tą kryptowalutę, który uważa, że długofalowo ten projekt jest w stanie się obronić, czy raczej w tym drugim obozie, który uważa, że to jest początek końca tej kryptowaluty. Jestem ciekaw waszej opinii. A teraz przejdźmy już do informacji ze świata kryptowalut, a pierwsza z nich pochodzi z Rosji. Władimir Putin przeciwny zbanowaniu kryptowalut. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu wspominałem wam o tym w Crypto News, że pojawiła się informacja, jakoby bank centralny w Rosji chciał zakazać kryptowalut. Doniesienia polityków oraz Centralnego Banku w Rosji skomentował sam Władimir Putin, który podkreślił przewagę Rosji w kopaniu kryptowalut, która wynika przede wszystkim z nadwyżek energii. Nie tylko prezydent Putin jest przeciwny zbanowaniu kryptowalut, również rosyjscy biznesmeni potępiają pomysł zakazania kryptowalut w Rosji. Wśród nich nie zabrakło dyrektora generalnego firmy odpowiedzialnej za stworzenie aplikacji Telegram. A wracając do wypowiedzi Władimira Putina w wideokonferencji przekazał on urzędnikom, aby przyjrzeli się kryptowalutom i przeprowadzili rozmowy z bankiem centralnym. Prezydent przyznał, że jest świadomy ryzyka wynikającego z dużej zmienności kryptowalut, co może zagrażać obywatelom. Z drugiej strony chce wykorzystać przewagę Rosji, która wynika z nadwyżek energii elektrycznej i zespołów doświadczonych w kopaniu kryptowalut. Po tym jak Chiny zakazały wydobywania kryptowalut, Rosja stała się jednym z czołowych krajów, które odpowiadają za dostarczanie mocy obliczeniowej sieci. Ok, pamiętacie tą sytuację, kiedy Chiny zakazały wydobycia, większość tych firm przeniosło się do Stanów Zjednoczonych, Kanady czy też Ameryki Południowej. No a na tym skorzystała właśnie między innymi Rosja. A teraz jeszcze biorąc pod uwagę problemy, jakie są w Kazachstanie, no to to już w ogóle Rosja staje się jednym z wiodących krajów, jeżeli chodzi o wydobycie bitcoina. Władimir Putin nie po raz pierwszy pokazał, że zdaje sobie sprawę z roli, jaką w przyszłości mogą odegrać kryptowaluty oraz technologia blockchain. Już w dwa tysiące osiemnastym roku prezydent Rosji mówił, że technologia blockchain jest potrzebna, a ci, którzy się spóźnią, będą uzależnieni od liderów w branży. I jako ciekawostka, zobaczcie, w październiku ubiegłego roku wypowiedział się na temat możliwości rozliczania handlu ropy w kryptowalutach. To też byłby przełom, gdyby taki news stał się faktem. A teraz szybciutko przez Alaskę do Ameryki. Senator Arizony chce, aby Bitcoin stał się prawnym środkiem płatniczym, czyli chcą zrobić to samo, co zrobił prezydent Bukele w Salwadorze, czyli sprawić, aby Bitcoin był legalnym środkiem płatniczym. Oczywiście nie w całych Stanach Zjednoczonych, ale jeden stan może być takim wytrychem, który sprawi, że wszystkie stany podążą za nim, ok?
Senator Arizony Wendy Rogers przedstawia projekt ustawy S B trzynaście czterdzieści jeden, która ma uczynić bitcoina legalnym środkiem płatniczym w stanie. Jednym z największych problemów, z jakimi zmierzy się ustawa, jest to, czy jest ona zgodna z konstytucją Stanów Zjednoczonych. Zauważmy, aby ta ustawa stała się prawem, będzie musiała przejść przez Senat Arizony i Izbę Reprezentantów, następnie trafi do podpisania przez gubernatora Arizony. Także daleka droga, prawdopodobnie, co widzimy, niełatwa, no ale jeżeli by się udało, byłoby to coś niesamowitego. Oczywiście najpierw muszą sprawdzić, czy jest to zgodne z Konstytucją Stanów Zjednoczonych. I teraz szybciutko przenieśmy się obok do kolejnego stanu, czyli Teksasu. Republikański deweloper nieruchomości i obecny kandydat na gubernatora Teksasu Don Huffines stwierdził niedawno, że uczyni Bitcoin legalnym środkiem płatniczym, jeśli zostanie wybrany. Kolejna osoba, zobaczcie, kolejny polityk, który chce się wybić, powołując się na Bitcoina. Nie wiadomo, czy są tylko puste słowa, które mają pomóc mu w zebraniu elektoratu, tak samo jak to było przykładowo w Nowym Jorku czy w Miami, ale nas jako użytkowników to na pewno powinno cieszyć, że Bitcoin i kryptowaluty stają się coraz bardziej znane, stają się normą, dzięki czemu coraz więcej osób może się o tym dowiadywać. I teraz news prosto od Visy. Zobaczcie, przetworzyła ona ponad dwa miliardy dolarów w transakcjach kryptokartami w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Prokryptowalutowa międzynarodowa firma płatnicza Visa w swoim ostatnim raporcie dotyczącym zarobków ujawniła, że użytkownicy jej platformy przeprowadzili transakcje o wartości około dwóch i pół miliarda dolarów za pomocą swoich kryptowalutowych kart. Przykład takiej karty Crypto kropka com, karta od Binance i wiele, wiele innych firm, które korzysta właśnie z kart Visa, umożliwiając płatności za pomocą kryptowalut. I zobaczcie, liczba ta już jest o ponad siedemdziesiąt procent wyższa niż wszystkie, zobaczcie, wszystkie transakcje przeprowadzone za pomocą kart kryptowalutowych w roku fiskalnym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. To wskazuje na poziom adopcji, jaki branża aktywów cyfrowych odnotowała w tym roku. Niesamowite, siedemdziesiąt procent wyższa niż w całym ubiegłym roku. Karty powiązane z kryptowalutami stają się dość popularne, pozwalają bowiem posiadaczom wydawać kryptowaluty w dowolnym miejscu, w którym akceptowana jest karta Visa, czyli wszędzie tam, gdzie możesz płacić kartą Visa, możesz też wydawać swoje kryptowaluty. W jednym z filmów, który widzisz teraz w górnym prawym rogu, opowiedziałem Ci o projekcie crypto kropka com, o aplikacji crypto kropka com, gdzie możemy taką kartę sobie zamówić i wydawać nasze kryptowaluty, płacąc za zakupy przykładowo kryptowalutami. Możecie sobie w wolnej chwili do tego materiału wrócić. I zobaczcie, tutaj również jest ciekawy news, oprócz wolumenu, o którym przed chwilą mówiłem, Visa ujawniła również, że zwiększyła liczbę firm kryptowalutowych, z którymi współpracuje. Wcześniej miała około pięćdziesięciu czterech partnerów, teraz jest ich już ponad sześćdziesiąt pięć. Czyli sześćdziesiąt pięć firm, projektów kryptowalutowych stworzyło kartę, za pomocą której możesz płacić kryptowalutami. I teraz rzućmy okiem na firmę Meta, czyli naszego Facebooka. By the way, Facebooka i Instagrama niedługo prawdopodobnie skasuję, ponieważ nie daje tyle wartości jak jeszcze kilka lat temu, a tyle spamu, co tam się pojawia, tyle oszustw, co tam się pojawia, jak już Wam wspominałem przykładowo o kopiowaniu mojej osoby, kopiowaniu moich zdjęć i używaniu ich w celu właśnie oszukiwania ludzi, co mi się bardzo nie podoba. Facebook, Instagram ma to gdzieś, jestem z nimi w stałym kontakcie mailowym, próbuję coś z tym zrobić, ale tak jak mówię, nie chcą za grosz pomóc mi w tej sprawie, dlatego postanowiłem że chyba szkoda czasu marnować na Instagram, szkoda czasu marnować na Facebook. Skasuję sobie te media społecznościowe, zostawię tylko Twitter, YouTube, bo nie dość, że jest tam coraz mniej wartości, coraz więcej spamu związanego z chorobami, wiecie o czym mówię, z nakazami, zakazami, po prostu nie chcę brać w tym udziału, nie chcę marnować czasu na to, a siłą rzeczy, jak ma się aplikację w telefonie, to się klika, sprawdza, a to jest niesamowity pochłaniacz czasu. Lepiej spożytkować ten czas przykładowo na airdrop i właśnie już w tą środę pojawi się kolejny film na moim kanale, w którym opowiadam więcej o airdropach. Ale wróćmy do Meta. Meta rejestruje znak towarowy powiązany z Bitcoinem. Złożyli oni wniosek o rejestrację znaku towarowego w Brazylii, w którym wspominają między innymi o Bitcoinie. Warto mieć na uwadze, że póki co źródła nie są w stu procentach pewne i na pewno nieoficjalne, czyli nie wiemy na sto procent, czy jest to wiarygodna informacja, ale chcę Wam o tym powiedzieć, co dzieje się na zapleczu, jeżeli faktycznie jest to prawdą, no to mamy tutaj kolejny dowód tego, że oni wszyscy przygotowują się pod kompletną adopcję kryptowalut, technologii blockchain, metaverse, N F T i wszystkiego tego, czym interesujemy się <laughs> właśnie na tym kanale. A jeżeli chodzi o metaverse, to dzięki niemu akcje amerykańskiego giganta Apple poszybowały w górę po tym, jak zaczęli inwestować w tą technologię. C E O Apple Tim Cook stwierdził, że aplikacje metaverse mają ogromny potencjał i że firma aktywnie inwestuje w rozwój rozszerzonej rzeczywistości. Niedługo później akcje amerykańskiego giganta poszybowały w górę o niemal osiem procent, osiągając wycenę na poziomie stu sześćdziesięciu siedmiu dolarów. Choć poziom ten nie utrzymał się długo, to samo zjawisko ukazało falę entuzjazmu związaną z rozwojem nowego uniwersum. I co konkretnie mają zamiar zrobić? Amerykański gigant tworzy aplikacje pod przyszłe produkty. W tym roku ma ukazać się zestaw słuchawkowy oparty o rozszerzoną rzeczywistość. Krok po kroku to wszystko dzieje się na naszych oczach. Choć metaverse jest dopiero na początkowym etapie rozwoju, już teraz wielu inwestorów pokłada w tym sektorze wielkie nadzieje. Ekosystem nierozerwalnie związany jest z przemysłem technologicznym, a także światem kryptowalut oraz tokenów N F T. Jak metaverse to N F T, jak N F T to kryptowaluty, jak kryptowaluty to giełdy kryptowalut, jak giełdy kryptowalut to ich produkty i tak dalej, i tak dalej. Warto tym tematem się naprawdę interesować. No i teraz na szybko przeskoczymy do analizy on-chain. Tutaj jeden ze wskaźników, który pokazuje, czy właściciele bitcoina są w proficie, czy też w stracie, wskazuje oznaki niedźwiedziego trendu. I zobaczcie, mamy tutaj dokładny opis i warto się z nim zapoznać, bo wiem, że wiele osób na tym kanale są to osoby początkujące na tym rynku, więc zróbmy to krok po kroku. N U P L, czyli Number of U T X O, czyli tokenów, które przykładowo Bitcoin, które zostały przeniesione z giełd kryptowalut na prywatne portfele, które są w proficie lub też w stracie. Jest to wskaźnik, który mierzy całkowitą kwotę zysku lub straty dla inwestorów. Odczyt poniżej zera oznacza, że posiadacze przykładowo Bitcoina są stratni, a jeden powyżej zera oznacza, że posiadacze Bitcoina są w zysku. W poprzednim cyklu rynkowym wartości powyżej zero przecinek siedemdziesiąt pięć, czyli te niebieskie obszary, były łączone ze szczytami, odwrotnie te poniżej zero przecinek dwadzieścia pięć, czyli czerwone, z dołkami. Na początku stycznia wskaźnik ten spadł poniżej regionu zero przecinek pięć, co było niedźwiedzim sygnałem niestety, ponieważ drugi raz spadł poniżej tego poziomu po lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, te czarne kółka. I zobaczcie, mamy tutaj przykład tego, co działo się w przeszłości. Jeżeli dwa razy taka sytuacja miała miejsce na rynku, wówczas oznaczało to koniec byczego trendu. Jednak, żeby nie było tylko pesymistycznie, warto zauważyć, że obecny cykl jest pierwszym, w którym ten wskaźnik nie wzrósł w ogóle powyżej zero przecinek siedemdziesiąt pięć. Dlatego też, gdyby teraz zakończył się obecny cykl zwyżkowy, mielibyśmy już tylko spadki. Byłby to jedyny czas, w którym ten wskaźnik nie przekroczył poziomu zero przecinek siedemdziesiąt pięć. Tak czy siak będziemy mieć sytuację bez precedensu, ponieważ jeżeli pójdziemy z niedźwiedziem do góry, jeżeli wciąż będziemy mieli hossę, to będzie to pierwsza sytuacja na rynku, w której po dwukrotnym spadku poniżej poziomu zero przecinek pięć mieliśmy kontynuację wzrostów. Warto mieć to na uwadze. A co konkretnie należy obserwować? Jeżeli wskaźnik ten wróci powyżej poziomu zero przecinek pięć, byłby to dla nas sygnał byczy, natomiast jeżeli spadniemy poniżej zero przecinek dwadzieścia pięć, czyli gdzieś tutaj te okolice, ok, to wówczas ten wskaźnik potwierdziłby, że trend stał się niestety spadkowy. Myślę, że w kolejnych Crypto News będziemy obserwować ten wskaźnik i sprawdzać, co wydarzy się w przyszłości. No i teraz na koniec nasz polski rynek i bombowa informacja, posłuchajcie, idzie rewolucja w emeryturach. Rząd myśli o całkiem nowym systemie. Słuchajcie, rządzący myślą o wprowadzeniu rewolucji w emeryturach i wprowadzeniu systemu alimentacyjnego, informuje Rzeczpospolita. Co to oznacza? Że twoje świadczenie nie będzie już zależało od tego, ile odłożyłaś, odłożyłeś i jak długo pracowaliście, ale od tego, jaką pensję mają twoje dzieci. I posłuchajmy, co powiedział rzecznik rządu. Warto rozpocząć debatę w Polsce nad wprowadzeniem koncepcji komponentu rodzinnego w systemie emerytalnym. I co on miał na myśli, mówiąc te słowa? Jak pisze Rzeczpospolita, chodzi o wprowadzenie systemu alimentacyjnego w emeryturach. Polega on na powiązaniu emerytury z zarobkami dzieci emeryta, czyli im więcej zarobią dzieci, tym wyższe emerytury dostaną ich rodzice. Najbardziej prawdopodobne byłoby powiązanie wysokości świadczeń na tyle z dochodami, ile składkami emerytalnymi płaconymi przez dzieci. Czyli mówiąc krótko, im więcej będziesz mieć dzieci, im więcej te dzieci będą zarabiać, tym większą dostaniesz emeryturę. To pokazuje, że po prostu klocki domina zaczynają się sypać. System emerytalny już od wielu lat wiemy, że nie działa najlepiej. Jest tam ogromna dziura, która niestety nie jest wypełniona ani złotem, ani bitcoinem, ani nawet polską złotówką. Po prostu brakuje pieniędzy na emerytury. Mamy więcej osób, które je pobierają, niż tych, które je wpłacają. To wszyscy wiemy. Natomiast nie każdy zdaje sobie sprawę lub chce zdawać sobie sprawę z tego, że po prostu tych pieniędzy braknie. Czyli podsumujmy, bardziej istotne od ciężkiej i długiej pracy emeryta będzie to, ile ma dzieci i jak im się w życiu powodzi. Czyli jeżeli przykładowo małżeństwo nie będzie mogło mieć dzieci z różnych powodów, to nie dostanie emerytury. Proste? Proste. Czyli to też prowadzi do jednego, lepiej pójdźmy na zasiłek, nie pracujmy, bo i tak nic nie dostaniemy, a zasiłki, jak widać, nie są takie złe. Wstępne poparcie takiego pomysłu zapowiedzieli już nieformalni koalicjanci PiS, czyli Kukiz piętnaście. Chodzi o to, aby zaczęło opłacać się posiadanie dzieci i inwestowanie w ich rozwój, mówi poseł Jarosław Sachajko. Na razie jednak do projektu ustawy daleka droga, przy czym minister Socha uważa, że dyskusję na ten temat trzeba już powoli rozpocząć. Piękne czasy, piękne czasy ludziska. No i już na koniec sprawdźmy nadchodzące akcje w tym tygodniu. Jeżeli chodzi o rynek krypto, to nie za wiele się dzieje, nie mamy za dużo launchpadów, launchpooli, może coś się zmieni.
Jeżeli tak będzie, to oczywiście na moim Twitterze Was o tym poinformuję, więc zachęcam Was, abyście obserwowali sobie mój Twitter, jak również dołączyli do grupy telegramowej, darmowej grupy telegramowej Crypto Podróże, na której jest już prawie tysiąc siedemset osób, bo tutaj również przekazuję takie najważniejsze informacje i wówczas będziecie mieli pewność, że nic Was ważnego nie ominęło. A wracając do akcji, to tylko i wyłącznie na Binance mamy możliwość teraz wrzucenia naszego B N B do Launchpool i farmić tokeny Anchor Protocol na około dwa przecinek osiemnaście procent, Lunę możemy wrzucić na osiem przecinek czterdzieści dwa procent i B U S D na jeden przecinek trzydzieści pięć procent. Jeżeli chodzi o Launchpool, w którym biorę udział, a który kończy się już za dwanaście godzin, więc będę musiał swoje środki przerzucić tutaj do tego Launchpoola. Pamiętajcie również o tym, jeżeli macie swoje środki, za około dwanaście godzin należy przenieść je do tego Launchpool, jeżeli wciąż chcecie farmić swoje tokeny. Także to tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że było interesujące, było ciekawe. Jeżeli tak, zostaw proszę łapkę w górę oraz jakiś komentarz, bo to pozwala rozwijać mój kanał jeszcze szybciej. No i przypominam, w kolejnym Crypto News przedstawię Wam wyniki losowania, w którym wylosuję trzy osoby, które skomentowały to nagranie. Dzisiaj do końca dnia jeszcze macie szansę, aby skomentować to nagranie i dać sobie szansę wygrać dziesięć dolarów B U S D. Jutro wyniki pojawią się na grupie telegramowej Crypto Podróże, więc jeżeli chcesz poznać je już jutro, zapraszam Cię na grupę, a tu na kanale wszystkich poinformuję, tak jak mówię, w kolejnym Crypto News w najbliższy poniedziałek. Trzymajcie się, hej!